No zapraszamy krakowian na cykl, który istnieje sobie już od pół roku, nietypowy, w nietypowym miejscu. Kino, kabarety, śpiew. Te wszystkie trzy ścieżki teatru, kabaretu, filmu znajdziecie w naszych koncertach, zawsze ze znakomitymi artystami, tak jak na przykład dzisiejszego wieczoru plejada wspaniałych wokalistów z Teatru Słowackiego na czele ze znakomitą Beatą Rybotycką. Wszyscy śpiewać będą piosenki mistrza Jana Kantego Pawluśkiewicza. Pewnie odgłosy już dochodzą. Serdecznie zapraszam na wszystkie nasze koncerty, a już za moment na relacje z tego dzisiejszego wydarzenia.
No powiem krótko, ja odkąd, a to już 7 lat temu, ukazała się płyta Konsensus Jana Kantego Pawluśkiewicza z 14 pięknymi piosenkami, w których powracają pewne jego tematy filmowe, teatralne, z piosenkami, z tekstami naszego cudownego poety Leszka Aleksandra Moczulskiego. Słuchałem potem tego wersji właśnie live, w wykonaniu już nie tylko Jana Kantego, ale i aktorów Teatru Słowackiego i oczywiście Haliny Jarczyk. I skoro mam taką okazję, żeby raz w miesiącu zapraszać artystów, których bardzo lubię i cenię, to w sposób oczywisty miałem bardzo szybko takie pragnienie, że muszę zaprosić Jana Kantego i jego przyjaciół, żeby zaśpiewali na żywo piosenki z tej płyty Konsensus. Płyty zresztą, nad czym ubolewam ogromnie, niedostępnej na rynku.
Jak ganiać tak czekam cię tu i dusza ma co ma to da. Czyś smurnej mgły, czy lśniących zórz, przybywaj, siądź tuż, tuż, a już. Nieco lat daj czekać mi, godzinę, dwie, kwadransów trzy, czyś smurnej mgły, czy lśniących zórz, przybywaj, siądź tuż, tuż, a już.
To jest przygoda lat, rok 2003, to się nazywa Konsensus, płyta. Wysiłkiem wielu ludzi zgromadziłem odpowiednie finanse i namówiony przez Halinę Jarczyk, moją asystentkę, dyrektorkę, przy wyraźnej pomocy jej brata, czyli taki rodzaj poznajomości płyta, który zaaranżował utwory. No i przede wszystkim Leszka Aleksandra Moczulskiego, który nie zatęsknił, ale trochę przymuszony przeze mnie, żeby zaczął piosenki pisać, no bo się zajmował innymi rzeczami przez wiele lat. Nagraliśmy płytę pod tytułem Konsensus, gdzie zaśpiewałem 14 numerów. Płyta ma podtytuł Muzyka taneczna z wysokich i całkiem niskich sfer. I ona taka jest, a więc jest nieco muzyką dancingową, natomiast teksty Leszka Aleksandra są o. Kto zapomina podziękować, marnieje zamiast owocować. To się przydaje przy wielu okolicznościach. No i to jest płyta. I dzisiaj ją mamy przyjemność wykonać, ale dzisiejszy koncert obejmuje też wspaniałą introdukcję, graną przez panią Imiełowską, naszą wspaniałą wiolonczelistkę z Haliną Jarczyk. Pani Beata Rybotycka zaśpiewa kilka.
Odtąd będziesz dzielił ze mną czas na pół, ciepłem lekkim swych dłoni.
Zaprezentuję cztery piosenki dokładnie z mojego recitalu, który się nazywa Pieśni Jana Kantego Pawluśkiewicza. To jest recital, który powstał wiele lat temu, ale gram go od wielu lat, ponieważ to są piosenki, które ja kocham po prostu. Kompozytora kocham i poetę Leszka Aleksandra Moczulskiego i Jana Kantego Pawluśkiewicza. To jest miłość, prawda, wieczna. Już tak zostanie pewnie do końca.
Przed nami czasu zdrój, świt będzie jasną chwilą.
A która ukochana piosenka z tych czterech jest?
Najbardziej? To się tak nie da. Oni napisali tyle pięknych rzeczy razem, że to właściwie nie da. Mam piosenkę oczywiście taką, którą, jeżeli chodzi o kompozycję Jana Kantego Pawluśkiewicza, jedną z najbardziej ukochanych, to jest utwór akurat Włodzimierza Dulemby Zbudzisz się przy mnie, taki wiersz, który on napisał w związku z tym, że rodziło mu się dziecko. Piękny wiersz. I rzeczywiście 20 lat go śpiewam.
A czas?
Czas właśnie. Bo czas to jest, ja go tak nazwałam, to jest piosenka, która ma tytuł zawodowo, że tak powiem, przez poetę przydzielony tytuł, to jest Zbudzisz się przy mnie.
Zdarzy się nam cud, by czekać, aż on zaśnie, by patrzeć, jak on rośnie, maleńki pąk.
No jest to muzyka naszego pokolenia, bardzo taka literacka, w której tekst jest szalenie ważny i muzyka jest świetnie skomponowana z tekstu.
Przecież tradycja i nasze lata młodości, uciecha to.
Stan mój nie jest wertykalny, gdy odchodzisz w dzień feralny.
Brak kierunków, marność trunków, pod nogami brak mi gruntu.
Ani ładu, ładu, śladu, ciemno, szaro, głupio, blado.
Noc głęboka i liryczna, pustka wielka i kosmiczna.
Chociaż siły swe naprężę,
chociaż myśli ja natężę.
Pustka na nic mi konsensus, bez ciebie świat bez sensu.
Państwo oklaskują artystów i Leszka Aleksandra. Chwila dla fotoreporterów. Leszku, zostań z nami, zostań z nami. Chodź, chodź. Dołącz do nich, dołącz do nich.
Zapraszamy Państwa na przejażdżkę łodzią.
Woda, błękitna woda, niebieskie oczy i poranek nad Wigrami, koniec szafirowej nocy. Błękitne niebo, niebieskie oczy i poranek nad Wigrami, wstaje już jezioro z mgły. Tam, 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 tam. I nad brzegiem, i nad wodą.
Co by to ryba jeszcze powiedzieć? Były tam smażalnie były, ale tylko dwie. Były tam smażalnie, nie, to mi się pomyliło, nad morzem mi się pomyliło, ale z Wigrami to mniej smażalnie, ale ryby też są pyszne, to były płotki są i okonie.
Niebo, panowie. Błękitne niebo, niebieskie oczy i poranek nad Wigrami, wstaje już jezioro z mgły.